Hej kochana, czy alkohol zawarty w kosmetykach do włosów jest szkodliwy? Poznajmy dobre i złe alkohole w kosmetykach. Zapraszam do oglądania. dziewięćdziesiąt procent kosmetyków pielęgnujących włosy w swoim składzie zawiera alkohol. Istnieje powszechne przekonanie, że alkohol jest szkodliwy dla kondycji i wyglądu włosów. Jednak nie każdy alkohol w kosmetykach ma negatywny wpływ na włosy. Wszystko zależy od rodzaju zawartego alkoholu oraz celu, jaki ma spełnić dany preparat. Jak alkohol zawarty w kosmetykach wpływa na włosy? Istnieją dobre alkohole pochodzące z roślinnych kwasów tłuszczowych, takie jak cetylalkohol. Są one nietoksyczne, przyjazne dla naturalnej warstwy ochronnej włosów i bezpieczne dla skóry głowy. Mają silne działanie nawilżające i odżywcze. Sprawiają, że włosy stają się miękkie i gładkie w dotyku. Z kolei złe alkohole, takie jak alkohol denaturowany, mogą przesuszać włosy, czyniąc je niesfornymi i szorstkimi. Dobry alkohol kontra zły alkohol w pielęgnacji włosów. Dobre i złe alkohole są dodawane do kosmetyków z różnych powodów i pełnią ważne funkcje. Dobry alkohol działa jako emolient. Ma właściwości wygładzające i zmiękczające włosy, co czyni je łatwiejszymi do rozczesywania. Dzięki temu włosy stają się bardziej gładkie, miękkie i łatwiejsze do stylizacji. Dobry alkohol stosowany w kosmetykach do włosów to między innymi alkohol cetylowy lub alkohol stearylowy. Jego główne zadanie polega na tworzeniu na powierzchni włosa cienkiej warstwy ochronnej, która zapobiega odparowywaniu wody z włosów. Dzięki temu włosy pozostają nawilżone i nie tracą wilgoci, co ma szczególnie duże znaczenie dla osób z suchymi lub zniszczonymi włosami. W przypadku rozczesywania alkohol tłuszczowy, czyli emolient, może ułatwić ten proces poprzez zmniejszenie tarcia między włosami, co minimalizuje ryzyko łamania i uszkodzeń. Jest to szczególnie ważne dla osób z długimi lub gęstymi włosami, które często są podatne na plątanie. Warto jednak pamiętać, że istnieje wiele różnych rodzajów stosowanych alkoholi na włosy. Niektóre z nich mogą działać przeciwnie, odwadniając lub wysuszając włosy. Dlatego zawsze warto sprawdzać etykietę produktu i skonsultować się z profesjonalistą, aby dobrać odpowiednie kosmetyki do indywidualnych potrzeb. Złe alkohole w kosmetykach do włosów, takie jak alkohol denaturowany, ma funkcję konserwantu, rozpuszczalnika i działa przeciw rozwojowi drobnoustrojów. Działa antybakteryjnie. Zły alkohol w kosmetykach jest szkodliwy, jeśli występuje w dużych ilościach. Alkohol denaturowany w składzie kosmetyku jest uważany jako zły alkohol, ponieważ może podrażniać i wysuszać skórę. Zbyt duża ilość tego rodzaju alkoholu może prowadzić do przesuszenia, uszkodzenia bariery ochronnej skóry, zaczerwień i podrażnień. Alkohol etylowy, chociaż nie jest uważany za dobry alkohol, może być stosowany w kosmetykach w niewielkich ilościach.
Może działać jako rozpuszczalnik, składnik antybakteryjny lub środek konserwujący. Ważne jest, aby zwracać uwagę na obecność alkoholi w kosmetykach i wybierać produkty, które zawierają mniejsze ilości alkoholu, zwłaszcza jeśli mamy suchą, wrażliwą lub skłonną do podrażnień skórę. Jakich alkoholi unikać w produktach kosmetycznych do włosów? Warto unikać tak zwanych złych alkoholi, które mogą negatywnie wpływać na włosy, zwłaszcza te suche, puszące się, osłabione, łamliwe czy rozjaśniane. Dobre alkohole w kosmetykach do włosów i skóry głowy, czyli alkohole tłuszczowe, odgrywają ważną rolę w kosmetykach, w tym produktach do pielęgnacji włosów i są bezpieczne w stosowaniu na skórę. Oto ich główne właściwości i działanie na włosy. Zmiękczenie i wygładzenie. Alkohole tłuszczowe, takie jak alkohol cetylowy, mają zdolność do zmiękczania i wygładzania włosów. Dzięki temu włosy stają się bardziej elastyczne, miękkie i łatwe do rozczesywania. Alkohole tłuszczowe posiadają zdolności okluzyjne i filmotwórcze. Dzięki temu tworzą charakterystyczną powłoczkę na włosach, która zapobiega nadmiernemu odparowywaniu wody z włosów, chroniąc je przed wysuszeniem. Alkohole tłuszczowe i woskowe są silnie nawilżające. Pomagają utrzymać odpowiedni poziom nawilżenia włosów, dzięki czemu stają się one bardziej elastyczne i mniej podatne na uszkodzenia. Alkohole tłuszczowe, takie jak alkohol cetearylowy, są często dodawane do kosmetyków w celu poprawy ich konsystencji. Dzięki temu produkty stają się bardziej kremowe i łatwe do nałożenia na włosy. Jeśli informacje zawarte w tym materiale okazały się dla Ciebie przydatne, to zapraszam Cię do oglądania kolejnych filmów na kanale. Do usłyszenia!